Cześć, witajcie wszyscy z tej strony kapifili, a to mój kolejny odcinek z Gwinta. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić Mahakamskie Święto Trunków, czyli wydarzenie, które zostało dodane do Gwinta wczoraj. Yy, do końca wydarzenia mamy tutaj dwanaście dni, jednak czym jest to wydarzenie, za chwilę się przekonacie. Mamy tutaj do rozegrania e, parę meczy. Jest również opis tego całego eventu. Każdy słyszał o Mahakamie, ale mało kto widział słynną krainę krasnoludów na własne oczy. Starosta Bruwerhook był podejrzliwy wobec podróżnych i niechętnie otwierał przed nimi bramy, chyba że przybyli na święto trunków. I właśnie te święto trunków możemy sobie dzisiaj rozegrać. Mamy tutaj e, parę wyzwań do rozegrania, jednak one wyglądają, różnią się zupełnie od klasycznej gry. To jest e, naprawdę zupełnie inny, inny wymiar gry. Zresztą za chwilę się o tym przekonacie. Mamy również dwa tryby, podstawowy, czyli łatwiejsze wyzwania i mistrzowski z wyzwaniami, które mają sprawić nam wyzwanie, jak to sama nazwa wskazuje. Tak więc dzisiaj rozegramy sobie tryb podstawowy, w następnym odcinku uja- ujawni się tryb mistrzowski. Tutaj jako nagrody mamy złoto i pył meteorytowy. Jest również pewien awatar, jednak kogo to przekonacie się na końcu odcinka. Mamy również za tryb mistrzowski do zdobycia rangę i tytuł. A więc zaczynamy.
Każdy słyszał o Mahakamie, ale mało kto widział słynną krainę krasnoludów na własne oczy. Starosta Bruwerhog był podejrzliwy wobec podróżnych i niechętnie otwierał przed nimi bramy, chyba że przybyli na święto trunków. Raz na ćwierć wieku Mahakam otwierał swoje podwoje dla każdego, kto chciał wziąć udział w tej uroczystości, czy raczej po pijawie. Mimo że alkohol lał się strumieniami, biesiada przebiegała zwykle spokojnie. Aż pewnego razu goście ze Skellige poczęli przechwalać się, że mają mocniejsze głowy niż krasnoludy. Takiej zniewagi Bruwerhog nie mógł puścić płazem.
A więc w pierwszym wyzwaniu zmierzymy się ze Skelligijczykami. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ok, na początku dostajemy karty. Jak już widzicie, te karty są zmienione. Zguba Borosa, Mahakamski dwójniak, Zatruty miód. Przemień wybrany mahakamski dwójniak przeciwnika w zatruty miód. Dobra, co to jest mahakamski dwójniak? Na początku każdej tury ulepsz sąsiadujące jednostki o jeden. Stwórz wesołego bies- biesiadnika w losowym rzędzie. Tej jednostki nie da się ulepszyć. I zguba Borosa. Zagraj tę jednostkę stali za każdym razem, gdy na polu bitwy znajdzie się sześć lub więcej sojuszniczych wesołych biesiadników. Stwórz chmielową aurę w tym rzędzie. Chmielowa aura na początku każdej tury ulepsz wszystkie jednostki w rzędzie o jeden. No to tą zgubę trzeba sobie wymienić.
Byśmy ją dostali... Yy, abyśmy ją dostali yy, potem z tego. Z yy, stali. Dobra, ci krasnoludcy najemnicy się tutaj zbytnio nie różnią, dlatego jednego możemy sobie wymienić. Okej, mamy dwóch obrońców Mahakamu. Witaj na Mahakamskim Festiwalu Trunków. Karty w tym trybie mogą mieć inne zdolności niż w trybie rozgrywki sieciowej. Baw się dobrze. Pamiętaj, że możesz pominąć dialogi wciskając spację lub klikając w okno dialogowe.
Wyciągajcie precle i golonkę! <laughs> Czas zacząć święto trunków! Biesiadujmy tak, by usłyszeli nas przodkowie!
Okej, zaczęło się od tego, że my mamy jednego wesołego biesiadnika, który po upływie trzech tur na początku twojej tury tworzy biesiadnika w losowym rzędzie. Jest również pijany korsarz. Po upływie dwóch tur na początku twojej tury, co zrobimy z pijanym korsarzem? Stworzymy mu kolegę w losowym rzędzie. Okej. Tak więc yy, u nas po trzech turach, a u nich po dwóch turach. Obstawiam, że musimy mieć więcej biesiadników niż on, żeby wygrać. Yy, no to co? Może zacznijmy od tych obrońców Mahakamu. A co robi Brower? Ulepsz wszystkie pozostałe sojusznicze krasnoludy o dwa. Dobra.
Chcesz powąchać mojego topora?
Musimy mieć tych...
Polewajcie! Zaraz wam pokażę, co potrafi Skelligijczyk.
Aha, on się tutaj ulepsza.
A, patrzcie go! Dziad myśli, że ma głowę mocniejszą od nas.
I odrzucił sobie tutaj karty. Okej.
Chcesz powąchać mojego topora?
Zagrajmy kolejnego obrońcę mahakamskiego. Okej, i teraz my możemy zamienić mu ten dwójniak w zatruty miód. O, i on będzie ranił jednostki. Okej. Czy ten miód powinien być zielony?
Polewaj, polewaj!
Widzę, że tutaj wszystkie karty mają nowe teksty zupełnie. Naprawdę świetnie zrobili to Redzi. O, on już nieźle ciśnie z tymi dwójniakami.
Niech miód leje się strumieniami!
Wow, zguba Borosa mu została tutaj zagrana.
Co, ze mną się nie napijesz?
Dobra, dobra. I co on teraz spasował? Możemy zagrać w sumie albo Straż Mahakamską, albo Browera.
Może zagrajmy Straż Mahakamską.
Woda to trucizna. Polewaj, polewaj!
Nie wiem właśnie, czy to nam wystarczy. Nie wystarczy nam. Chyba.
Chłopy!
A nie, jednak
Wytoczyć mózgotrzep!
zguba Borosa tutaj jeszcze zadziałała. Fajne efekty mają tutaj te karty. No dobra, no to pasujemy. Udało się pierwszą rundę wygrać. Teraz czas zacząć drugą rundę po pijawy, jednak ci obrońcy Mahakamu mają tutaj, jak widzicie, już zwiększone punkty. O, otwarty bar. <laughs> Jedyną rze- jedyna rzecz, którą krasnoludy kochają bardziej niż złoto. Ulepsz pięć sąsiadujących jednostek o cztery. No, czyli po prostu róg dowódcy.
Wszystko gra?
Ulepszamy sobie tutaj na przykład tego obrońcę Mahakamu.
Modron Freja ma nas w opiece.
Okej, on ma tego Morkvarga i Olgierda, którzy mu przechodzą na kolejną rundę. Możemy też to próbować wygrać dwa zero. Zawsze jest taka możliwość.
Wiesz, który ma jeszcze gorzałki?
No młody, dzisiaj pijesz z wojownikami.
O, zobaczcie, Hjalmar. Stwórz wrogiego, wesołego biesiadnika w losowym rzędzie. Okej, czyli dał nam tego biesiadnika. A więc tu chyba jednak chodzi po prostu o punkty, żeby mieć więcej punktów, a nie o to, żeby, żeby mieć więcej biesiadników. To co, może rzucimy tego Zoltana.
Zawsze do ust.
Zrobimy tak, a tutaj mu zranimy na przykład Morkvarga. No dobra. On teraz zagrał pełnię, chyba że ma jakąś inną nazwę. Nie, no taką samą akurat. Myślałem, że będzie miała nazwę jakiegoś trunku.
Szkoda języka strzępić.
Okej, zaraz sobie tutaj zagramy róg dowódcy na, tych, na te pięć jednostek.
Modron Freja jest cierpliwa, ale zniewag nie wybacza.
Zobaczcie, jakby Bran teraz żył, to miałby dwadzieścia osiem punktów. Dobra, to gramy róg. Czy tam otwarty bar.
Modron Freja jest cierpliwa, ale zniewag nie wybacza.
I jeszcze rzucimy sobie oczywiście Browera, ponieważ tylko teraz ma on jakiś sens.
Dawać śledzie, bruwer jedzie! <laughs> Ho, ho, ho! Tylko się nie zesraj!
<laughs> No dobra, zwiększamy siłę wszystkich tutaj krasnoludów.
Do stu tysięcy fur beczek smoły.
No co, ten zatruty miód nam niewiele, praktycznie nam nic nie da, dlatego nie będziemy go zagrywać.
Może nam to wystarczy, żeby wygrać dwa zero.
Tysięcy fury beczek smoły. Polewaj, polewaj!
O, on też ma Mahakam, y, zatruty miód.
Polewaj, polewaj!
No i nie udało mu się.
Ham! Mahakam strahacham!
No tak, więc idealne podsumowanie tego wyzwania. Udało się tutaj to bez problemu przejść. I dostajemy dwadzieścia pięć złota, również doświadczenie nam tutaj wpada. Tak więc teraz lecimy z drugim wyzwaniem, starcie trubadurów.
Ledwie co rozstrzygnięto spór między krasnoludami a Skelligijczykami, kiedy doszło do kolejnego konfliktu. Drake Bondu chełpił się, że jest jedynym na świecie muzykiem, który był w stanie zagrać bez omyłki sławetnie trudny refren panien z Vicovaro po wypiciu całej butelki mahakamskiego spirytusu. Słysząc te przechwałki, Jaskier chwycił najbliższą flaszkę, osuszył ją jednym haustem, po czym przebiegł palcami po strunach lutni.
Więc będziemy mieli tutaj starcie trubadurów Jaskra i Draiga Bondu. Zobaczymy, komu uda się tutaj wygrać. Gotowy na konkurs recytatorski? Zbierz cztery fanki poezji w swoim rzędzie jednostek zasięgowych, aby zwyciężyć. Przeczytaj uważnie umiejętności swoich kart, a następnie porwij serca widowni swoim występem. Jeśli żaden z bardów nie zdoła zgromadzić odpowiedniej publiki, konkurs zakończy się remisem.
Dobrzy panowie i krasnoludy, usłyszycie zaraz balladę mego skromnego...
Przestań chrzanić, Jaskier, bo nam tu posną.
A więc naszym zadaniem jest przeniesienie czterech fanek poezji do tego rzędu.
Słuchajcie ballady o bogach i bohaterach.
Mamy dowódców Jaska, Jaskra, który będzie ozłacał te fanki poezji, gdy się przemieszczą, i Drake, który co trzy tury będzie przenosił do dwóch losowych fanek poezji z rzędu walki wręcz z większą liczbą jednostek do rzędu walki zasięgowej Draiga. Czyli może albo przenosić te jednostki, albo te. Okej, no to my y, mamy kadencję wirtuozowską, Bis oraz Priscillę. Y, kadencja przenosi sojuszniczą fankę poezji do rzędu walki zasięgowej. Tak więc użyjemy sobie teraz tej kadencji.
Jak tam, Mahakamie? Dobrze się bawicie?
Tutaj fanka poezji została przeniesiona. I teraz y, mamy również Bis, który przenosi fankę poezji do przeciwnego rzędu walki wręcz. Więc możemy wziąć Draigowi te fanki. Jest też Priscilla, która, jeżeli nie mamy tutaj żadnych fanek w tym rzędzie, yy, będzie przenosiła wrogą fankę poezji do rzędu walki zasięgowej. Ale my najpierw zagramy jeszcze jedną kadencję, żeby ta Priscilla zadziałała.
Mistrzu Jaskrze, podpiszesz mi się na udzie?
<laughs> Dobra, te teksty są naprawdę świetne.
w tym wyzwaniu. No i co, teraz Priscilla.
Miałeś na mnie poczekać. Trzy razy ci powtarzałam!
Cii, Pris, później! Mamy turniej do wygrania.
I przenosimy fankę z tego rzędu do naszego. I jeszcze w sumie nam brakuje jednej fanki do zwycięstwa. Tak więc kradniemy Drake'owi fankę.
Za wilczym śladem podążę w zamieć.
To nawet nie jest twoja ballada.
Okej. Yy, teraz, teraz, teraz ten bis chyba sobie zagramy. Jednak tutaj lepiej będzie zagrać bis na naszą kartę.
I jeszcze jeden, i jeszcze raz.
O, teraz daliśmy mu tą fankę poezji, żeby ją za chwilę ukraść naszą Priscillą.
Płotka? Jak ty się tu... A zresztą nieważne.
No niesamowite, płotka zjawiła się na konkursie trubadurskim.
Niezły pomysł.
Tego się na pewno nie spodziewaliście. No i mamy cztery fanki.
Nie oszukujmy się, Drake. Inny rezultat nie był możliwy.
Dobra, zejdź ze sceny, bo uszy bolą od tego rzępolenia.
No i udało się to wygrać, zgromadziliśmy cztery fanki. Dostajemy kolejne dwadzieścia pięć sztuk złota i oczywiście doświadczenie. Ostatnie wyzwanie to wejście Piusa.
Jeśli Bruwer Hogg miał nadzieję, że reszta uroczystości przebiegnie już bez skandalu, czekał go srogi zawód. Pod koniec wieczoru do Mahakamu przybyli nieoczekiwani goście, skalne trole. Urażone tym, że krasnoludy nie wysłały im zaproszenia, potwory zaczęły demolować salę biesiadną. Większość wojowników poległa już w nierównej walce z miodem i drzemała pod stołami. Ale nie Odrin. Dzielny wojak z Kaedwen otarł wąs z piany, po czym stanął do boju z rozjuszonymi trollami i grawitacją.
No myślę, że Odrina wszyscy znają. <laughs> Jedna z najlepszych postaci w Wiedźminie dwa. Musimy się zmierzyć tutaj z trollami, więc zobaczymy, czy Odrin zdoła stawić czoło tym trollom. Okej, tutaj widzę, że mamy karty z różnych frakcji, a dokładniej z frakcji Krasnoludów, yy, no z frakcji Scoia'tael i ze Skellige. Okej, mamy ochotników, to ich trzeba tutaj wymienić, ponieważ nie potrzebujemy ich aż w takiej ilości.
Yy, możemy w sumie jeszcze jednego ochotnika tutaj wymienić. Ok. Jeszcze coś mamy do wymiany. Możemy już to tak w sumie zostawić.
Pomyślcie, los, czy wy też wisicie trole?
Trole też chcą cuchnącą wodę.
Ok, jako dowódcę mamy Odrina, który przenosi tę jednostkę do losowego rzędu i wzmacnia wszystkie pozostałe jednostki w tym rzędzie o jeden, więc tak jak w klasycznym Gwincie. Jednak ma permanentną wytrzymałość, więc zostaje na wszystkie rundy, jeżeli byśmy go teraz rzucili. Po drugiej stronie mamy Trollololo, który tworzy Olo i Lolo i daje tej jednostce pięć punktów pancerza, ok. Dlatego myślę, że możemy sobie zacząć od Odrina.
Szalony ludź, e, gdzie idzie?
Idę tam, gdzie idę.
Nie idę tam, gdzie nie idę.
Za króla Radoswida V!
Ciii, nie drzyj się tak, łeb mnie boli.
<laughs> Okej. Tak więc on tworzy Lolo i Olo, którzy mają dwa punkty pancerza.
Powitamy ich, oj, powitamy!
My tutaj sobie zagramy potem
Żelazem i ogniem!
A idziesz w cholerę, skalniaku chędoszony.
pod ochotników. O, zobaczcie. Trolica z Vergen, która zjadła nam naszego Odrina. Pochłania najsłabszego wroga, ale zamiast wzmacniać, ulepsz tę jednostkę. Uuu, no to nieźle. Nie mamy już naszego Odrina. Zobaczymy, czy poradzimy sobie bez tego dowódcy.
Do stu tysięcy fur beczek smoły.
Może ten zbrojmistrz, żeby tego obrońcę Mahakamu przenieść z dużą ilością punktów.
Za tobą wszędzie, choćby w ogień!
Dobra, no musimy tutaj...
Kogo ma klepać?
O, zobaczcie, sklep. Sklep, czyli oczywiście troll, który handluje beczkami w Gwincie. Zamienia losową kartę przeciwnika w bezużyteczną kartę, która ma jeden punkt. Zobaczcie, mamy tutaj tą bezużyteczną kartę w ręce. No, jest ona bezużyteczna, jak sama nazwa wskazuje.
Przyjedź, mamo, na przysięgę. Król Radoswid wzywa cię.
Okej, mamy trolla antyprohibicjonistę, który w trio ulepsza trollololo o pięć i daje lub odbiera tej jednostce wytrzymałość. Tak więc musimy po prostu chyba spasować przed tym, aż on te trio skompletuje. Hmm. To co moglibyśmy teraz rzucić? Możemy w sumie rzucić tą bezużyteczną kartę, a potem próbować to pasować. Bo on teraz pewnie zagra drugiego antyprohibicjonista dokładnie, tak? No to co my teraz pasujemy? Zobaczymy, czy on będzie chciał te trio skompletować, czy jednak spasuje. Jednak spasował. Więc bot nie pomyślał o tym, żeby zostawić sobie tego trollololo.
Gdzie ja właściwie jestem?
No ale w sumie to nie wiem, czy to byłby dobry ruch, czy nie. Okej, jednego harcownika sobie wymieniamy. Dobra, jest obrońca Mahakamu.
Kogo z kuflem wita zorza, to piechurzy z łukomorza.
Wiedźmy zostały rzucone na stół. Okej, kolejny antyprohibicjonista. Kogo możemy sobie wskrzesić? O, zobaczcie, mistrz mistrzów. Zrań wszystkich wrogów o dwa. He, to jest niezłe. Dobra, możemy wskrzesić wojownika klanu an Craite, który ma osiemnaście punktów.
Morgul Freya jest cierpliwa, ale zniewag nie wybacza.
Bo to jest naprawdę dosyć imponujący wynik. Jak go w trzeciej rundzie wskrzesimy z Sigdrifem, to będzie naprawdę nieźle. Okej, Straż Mahakamska na obrońcę. Jeszcze mamy ten róg. Czy tam otwarty bar. To pasujemy. I teraz spróbujemy w trzeciej rundzie go tutaj przycisnąć.
O, więcej mocy!
Okej, kolejny wojownik klanu, klanu an Craite. Wymienimy sobie chyba otwarty bar, bo ma, nie mamy tutaj sporej ilości jednostek w rzędzie. No, dostaliśmy grom, to niezbyt dobrze.
Powitamy ich, oj, powitamy! Żelazem i ogniem!
Ale możemy skrzesić tego wojownika klanu an Craite z osiemnastoma punktami.
Niech bogini chroni cię od złego.
No to co, wskrzeszamy sobie tą jednostkę.
Powitamy ich, oj, powitamy!
Mamy teraz naprawdę dużą przewagę punktową, chyba już nie da się tego zepsuć.
Żelazem i ogniem!
Jeszcze ten grom na koniec. No i myślę, że trolle zostały pokonane. Odrin jak zawsze króluje, jeżeli chodzi o picie.
Przegrałem.
Życie.
O.
Tak więc wszystkie wyzwania na poziomie podstawowym zostały już ukończone. Nagroda pięćdziesiąt złotych za trzecie wyzwanie. I zobaczcie awatara Odrina, gwiazdy tego odcinka. No oczywiście Odrin uratował cały festiwal. Jak zawsze największy bohater w historii Kaedwen. Zrobił, co miał zrobić.
Bruwer Hogg wyciągnął z całego zdarzenia dwa wnioski. Po pierwsze, nie należy mieszać śliwowicy z nilfgaardzką cytrynówką. Po drugie zaś, następnym razem należało albo zaprosić trole, albo wymóc, żeby chociaż strażnicy zachowali trzeźwość. Goście opuszczali Mahakam z nadzieją, że będą mogli stawić się na kolejnym święcie trunku za dwadzieścia pięć lat i że do tego czasu przejdzie im kac.
No więc ta świetna historia została zakończona. Naprawdę ciekawie wygląda te wyzwanie. Teraz możemy zrobić wszystko tylko na poziomie e, mistrzowskim. I to zobaczycie w kolejnym odcinku. W międzyczasie my możemy ustawić sobie jako awatar świetnego Odrina. Pokażę wam jeszcze, jakie ma teksty.
Ruszam się? O, nie ruszam. O, jesteś ty zasrany, a więc to tak? Jak ja ci zaraz zasunę kopa do życi. To tak miało być? Hmm, nie pamiętam. A? Jak? Jak to zrobiłeś? O! Dzięki, przyjacielu. Ruszam się? O, nie ruszam.
Okej. Więc to są teksty Odrina. Myślę, że będziemy go przez następne dni używać jako awatara. Jeszcze w ostatniej aktualizacji właśnie, w której doszło to, to te wydarzenie związane z krasnoludami, z tym festiwalem, możemy, do, dodali, Redzi dodali opcję, żebyśmy sobie tutaj wybrali tę kartę, która będzie na naszym profilu. Możemy tutaj wybrać pomiędzy różnymi kartami animowanymi, które mamy, albo po prostu możemy dać zdjęcie karty frakcyjnej. Na przykład możemy wybrać sobie ducha lasu. I teraz ta karta wydaje dźwięk, będzie tutaj na naszym profilu. Mamy również te obramowanie związane z frakcją. Możemy wybierać pomiędzy złotymi, srebrnymi a brązowymi. Ja jednak wybiorę najlepszy brzask. O tak. No dobra, więc ja się żegnam z wami. Myślę, że w następnym odcinku sobie te wyzwania dokończymy. Tak więc do następnego razu. Cześć, na razie.